Zastanowiliście się kiedyś, dlaczego ludzie rezygnują z wizyty u prawnika? Dlaczego nie chcą przyjść i porozmawiać o rzeczach, które tak naprawdę są dla nich bardzo ważne? Nie chcą porozmawiać na przykład o tym, jak kupić mieszkanie, jak zareklamować towar, albo jak właściwie zarządzać swoim majątkiem. Jeżeli mają sprawę, to wolą spytać się Google'a i uzyskać odpowiedzi, których nie są w stanie zweryfikować, niż przyjść do prawnika. Myślę, że jedną z takich przyczyn jest to, że prawnicy kojarzą się ze strasznie sztywnymi ludźmi w garniturach. Przychodzisz do gościa, który mówi do ciebie czasami w taki sposób, jakby mówił zupełnie innym językiem. I co ty masz z tego zrozumieć? Chciałbym, abyśmy na tym kanale mogli porozmawiać w sposób inny, bo prawo tak naprawdę nie zawsze musi być nudne, a prawnik nie musi być nudnym gościem w garniturze, który mówi w sposób, którego nie jesteś w stanie zrozumieć. Dlatego chciałbym złamać trochę konwencję i chciałbym, aby o prawie porozmawiać bez krawata.